Cześć, zaczynamy kolejny trening. Zaczniemy dzisiaj od ćwiczeń na równowagę. Mogą być nieco wymagające. Ustaw stopy na szerokości bioder, zegnij lekko kolana, wyprostuj plecy, sięgając czubkiem głowy wysoko w górę. Na wdechu unieś ręce wzdłuż głowy. Na wydechu obszernym łukiem opuść je w dół. Wdech nosem, góra. Wydech ustami, plecy proste, brzuch lekko wciągnięty, aktywny i pracujesz w rytmie oddechu. Cztery razy wdech góra, wydech dół. I trzy wdech góra, wydech dół. Dwa razy wdech góra, wydech, opuść ramiona. Raz jeszcze unieś w górę i opuść w dół. Na wdechu dołącz wznos lewego kolana. Na wydechu odstaw stopę. Na wdechu unieś prawe kolano i odstaw stopę. Wdech nosem, wydech ustami. Wdech nosem, wydech ustami. Cztery razy. Cztery góra i dół. I trzy góra i dół. I dwa wdech. Wydech. I jeden wdech. Wydech. Unieś ramiona, przenieś je do boków, opuszki palców połóż na potylicy. Unieś lewe kolano, utrzymaj w górze. Barki w dole, kręgosłup wydłużony. Na wydechu tylko zrotuj tułów w lewą stronę. Na wdechu wróć do środka. Na wydechu rotujesz tułów w lewo, wydech. I wracasz do środka. Miednica się nie skręca, z każdą rotacją coraz to bardziej wydłużasz kręgosłup. Wydech, rotacja w lewo. I wdech, powrót. Jeszcze dwa razy. Wydech, zrotuj swój kręgosłup w lewą stronę. Wdech, wyjdź z rotacji. I raz jeszcze wejdź w rotację i zatrzymaj się w niej. Wyprostuj ręce do boków ciała. Opuść je swobodnie w dół. Odepchnij się prawą dłonią od lewego kolana, pogłębiając nieco rotację i oddychaj regularnie. Wdech nosem, wydech ustami. Cztery, trzy, dwa i jeden. Powoli wyjdź z rotacji, odstaw stopę. Ok, druga strona. Unieś prawe kolano do góry, wyprostuj ramiona i opuszki palców połóż na potylicy. Kręgosłup wydłużony, sięgasz wysoko w górę. Na wydechu wejdź w rotację tułowia w stronę prawą. Na wdechu wróć do środka. Wydech, rotacja w prawo.
Wdech, wracasz. Z każdą rotacją coraz to bardziej wydłużasz kręgosłup. Rośniesz, sięgasz czubkiem głowy do samej góry. Wydech cztery. Wdech, wracasz. I wydech trzy. Wdech, wracasz. Dwa razy rotacja. Powrót. I jeszcze jedna. Wejdź w rotacji i zatrzymaj się. Wyprostuj ramiona. Opuść je w dół. Odepchnij się lewą dłonią od prawego kolana i utrzymaj skręt tułowia. Wdech nosem, wydech ustami. Cztery, trzy, dwa i jeden. Luz, wróć do środka, odstaw stopę. Na wdechu przenieś ramiona ponad głowę. Na wydechu opuść. Wdech nosem, góra. Wydech ustami dół. Trzy oddechy, góra, wdech. Dół, wydech i dwa, góra, wdech. Dół, wydech. Jeszcze jeden oddech, wdech. I wydech. Ok. Stajemy na szerokości bioder. Plecy proste. Wdech. Wydech. Bardzo powoli, kręg po kręgu zroluj się w dół. Rozluźnij szyję. Rozluźnij ramiona. Zaokrąglij kręgosłup piersiowy, lędźwiowy i przejdź do swobodnego zwisu. Postaw dłonie na macie, wykonaj trzy kroki dłońmi w przód i przejdź do klęku podpartego. Dłońmi pod barki, kolanami pod biodra, wierzch stóp połóż na macie. Od razu zejdź na przedramiona. Postaw w miejscu dłoni swoje łokcie. Utrzymaj barki cofnięte, głowę w linii tułowia, zapracuj miednicą w tyłopochylenie i w przodopochylenie. W tyłopochylenie i w przodopochylenie. Kołyski miednicą, szyja nieruchoma. Pracują przede wszystkim dolne plecy i miednica. Brzucha nie napinasz. Płynne kołyski. Płynnie przechodzisz z jednego ustawienia miednicy do drugiego. Powoli zatrzymaj miednicę w samym środku i utrzymaj wydłużony, wyprostowany kręgosłup. Wyprostuj ku tyłowi prawą nogę. Nie rotuj przy tym miednicy. Ona zostaje nieruchoma, stabilna, lędźwie się nie poruszają. Siłą prawego pośladka na wydechu unieś nogę do przedłużenia tułowia. Na wdechu obniż. Na wydechu unieś. I na wdechu obniż. I tylko osiem. I wdech. I siedem. I wdech. I sześć. Wdech.
Pięć. Wdech. Tylko cztery. Tylko trzy. Tylko dwa. I jeden. Odstaw kolano, złącz stopy, rozszerz kolana i wycofaj pośladki w tył w kierunku swoich stóp. Utrzymaj czoło ponad matą. Kręgosłup jest wydłużony. Sięgasz swoją głową w kierunku dłoni i oddychasz regularnie. Zbliż dłonie nieco do siebie. Cofnij barki od uszu, wykonując wydech kocim grzbietem wróć do klęku podpartego. Dłońmi pod barki, kolanami pod biodra. Cofnij barki, wydłuż kręgosłup, zejdź na przedramiona. W łokciach kąty proste, barki oddalone, zapracuj miednicą, w tył pochylenie, w przód pochylenie, w tył pochylenie, w przód pochylenie. Kilka luźnych kołysek. Pracują dolne plecy, odcinek lędźwiowy, pracuje również miednica. Delikatne kołyski. Zmniejszaj zakres ruchu, aż zatrzymasz miednicę w samym środku, w neutralnym, w prawidłowym jej ustawieniu. Teraz wyprostuj ku tyłowi lewą nogę. I tutaj też miednica się nie skręca. Pracujesz lewym pośladkiem, lędźwie są nieruchome. Na wydechu tylko unieś nogę do przedłużenia tułowia. Na wdechu obniż. Na wydechu unieś. Na wdechu obniż. Osiem powtórzeń. Osiem. I wdech. Siedem. I wdech. Sześć. Wdech. Pięć. Cztery. Tylko trzy. Góra. Tylko dwa. Góra. I tylko jeden. Góra. Odstaw kolano, złącz stopy, rozszerz kolana i raz jeszcze wycofaj pośladki w tył. Wydłuż kręgosłup. Oddal uszy od barków. Głową sięgasz w kierunku dłoni. Oddalasz kręg od kręgu.
Zbliż dłonie, cofnij barki, zaokrąglij plecy, wróć do klęku podpartego. Dłońmi pod barki, kolanami pod biodra. Cofnij barki, utrzymaj wydłużony kręgosłup. Powoli połóż lewą dłoń na potylicy. I na wydechu zginasz prawy łokieć, lewym łokciem sięgając prawego nadgarstka. Na wdechu odepchnij się prawą dłonią. Wydech, wchodzisz w rotację i wdech, wracasz. Wydech sześć. I wdech, wracasz. Wydech pięć. Wdech, wracasz. Wydech cztery. I powrót. Wydech trzy. I powrót. Wydech dwa. Powrót. Wydech jeden. Powrót, powróć prawą dłonią pod bark, cofnij barki, wydłuż kręgosłup, teraz prawą dłoń połóż na potylicy, zginasz lewy łokieć. Wydech, rotacja, łokieć prawy sięga lewego nadgarstka, na wdechu odpychasz się lewą dłonią. Wydech, wchodzisz w rotację i wdech, odpychasz się. Osiem, wydech i wdech. Siedem, wydech. I wdech. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Ok, odstaw dłoń, złącz stopy, rozszerz kolana, wycofaj pośladki. Połóż teraz czoło na zaplecionych dłoniach. Rozluźnij barki, rozluźnij brzuch. Pozwól, aby swobodnie opadł w dół. Wykonaj kilka spokojnych oddechów. Wdech nosem, wydech ustami. Unieś czoło, postaw dłonie na macie, cofnij barki, zaokrąglij plecy i wróć do klęku podpartego. Ok, ale teraz kładziemy się na boku, głową na wyprostowanej ręce.
Stopy złączone, kolana złączone, stopy w jednej linii z kręgosłupem, a kolana wysunięte lekko do przodu. Utrzymaj lekko wciągnięty brzuch, nie pozwól, żeby lędźwie zapadły się w dół. Dolna talia jest lekko uniesiona, oderwana od maty. Wyprostuj górną nogę. Wyprostuj górną rękę, oddal bark od ucha. Nie pozwól tutaj, żeby tułów pochylał się do przodu. Wykonujesz skłon do boku. Wydech, wyjdź w górę. Postaraj się oderwać ten dolny bark ponad matę. Na wdechu wróć. Wydech, powoli wyjdź w górę. I wdech, wróć. Tylko sześć razy. Wyjdź w górę sześć. I wróć na wdechu. Wyjdź w górę pięć. Wróć na wdechu. I cztery góra, dół. I trzy góra, dół. I dwa góra, dół. I zatrzymaj się w górze. Otwórz klatkę piersiową. Oddychaj regularnie. Wdech nosem, wydech ustami. Cztery, trzy, dwa i jeden. Luz. Wróć kolanem na kolano, odepchnij się górną dłonią, powoli przejdź do siadu, aby od razu położyć się na przeciwnym boku. W tej samej pozycji, czyli dolna ręka wyprostowana, głowa leży wygodnie na dolnej ręce, stopy kolana złączone, kolana lekko z przodu, dolna talia oderwana od maty, lędźwie nie lecą w dół, są stabilne, brzuch lekko aktywny. Wyprostuj górną nogę. Wyprostuj górną rękę. Tutaj też kontroluj, aby nie pochylać się do przodu, tylko pracować w jednej płaszczyźnie. Na wydechu wyjdź w górę. Odrywasz dolny bark od maty. Na wdechu wróć. Wydech, wyjdź w górę. Wróć na wdechu. Sześć powolnych powtórzeń. Sześć. I wracasz. Pięć. I wracasz. Wydech cztery. Wdech. Wydech trzy. Wdech. Wydech dwa. Wdech. I zatrzymaj się w górze, łopatki lekko ściągnięte. Oddychasz regularnie. Wdech nosem, wydech ustami. Cztery, trzy, dwa i luz. Odłóż rękę. Kolano i dłoń na matę. Wydech. Odepchnij się od maty, przejdź do siadu na macie. Siadamy na pośladkach.
Stopy na szerokości bioder, plecy proste, kręgosłup wydłużony. Cały czas sięgasz do góry. Wyprostuj ręce. Na wydechu podwiń miednicę, zejdź na kość krzyżową. Upewnij się, że barki się nie napięły, że szyja się nie napięła. Wykonaj jeszcze jeden wdech i na wydechu bardzo powoli, kręg po kręgu, cały kręgosłup połóż na macie. Potylicę kładziesz na samym końcu. Połóż ramiona, zbliż stopy nieco do siebie, stopy na szerokości bioder, w kolanach kąty proste. Wykonaj kołyski miednicą. Na wydechu w tyłopochylenie, na wdechu w przodopochylenie, na wydechu w tyłopochylenie, na wdechu w przodopochylenie i tak naprzemiennie. Przyklejasz i odklejasz lędźwie od maty. Pośladki nie napinają się, brzuch się nie napina. Są to takie płynne ruchy, zgodne z Twoim oddechem. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Wydech, wdech, wydech, wdech. Kilka kołysek. Okej, a teraz kiedy przykleisz lędźwie do maty, oderwij pośladki tuż nad matę, a następnie od dołu do góry, kręg po kręgu, zroluj do góry cały kręgosłup. Na wdechu dołącz wznos rąk wzdłuż głowy, połóż ręce na macie. Na wydechu kręg po kręgu od góry do dołu zroluj kręgosłup na podłożę. Na samym końcu na wdechu powróć rękoma wzdłuż tułowia. Wydech, przyklej lędźwie, kręg po kręgu oderwij kręgosłup. Na wdechu przenieś ręce wzdłuż głowy. Na wydechu kręg po kręgu zroluj kręgosłup na matę. Na wdechu wróć rękoma wzdłuż tułowia. Wydech, przyklej lędźwie, oderwij pośladki, odcinek lędźwiowy, piersiowy. Przenieś ręce wzdłuż głowy, wdech. Wydech, kręg po kręgu, zroluj kręgosłup. Na wdechu wróć rękoma wzdłuż tułowia i raz jeszcze. Wydech, przyklej lędźwie, zroluj kręgosłup do wznosu. Na wdechu przenieś ręce wzdłuż głowy. Na wydechu kręg po kręgu zroluj kręgosłup na podłoże. I na wdechu wróć rękoma wzdłuż tułowia. Złącz stopy i kolana, rozszerz ręce do boków ciała, nie odklejaj łopatek od podłoża. Na wydechu pochyl luźno kolana w prawą stronę.
Na wdechu wróć kolanami do pionu. Na wydechu w lewą. I na wdechu wróć. Dołącz głowę. Kolana wędrują w prawo, głowa w lewo. I wracasz. Kolana w lewo, głowa w prawo. I wracasz. Wydech, wdech, wydech, wdech. Wydech ustami, wdech nosem. Wydech ustami, wdech nosem. Jeszcze kilka luźnych rotacji. Nie staraj się obniżać kolan na siłę w kierunku maty. To jest taki bardzo luźny ruch. Wydech, rotacja, wdech, środek. Wydech i wdech. Cztery. Wracasz do środka. Trzy. Wracasz do środka. Dwa. Wracasz do środka. I jeden. Wracasz do środka. Przenieś ręce wzdłuż tułowia. Unieś jedno, drugie kolano do góry. Złącz stopy i kolana. Na wdechu przenieś ręce wzdłuż głowy. Na wydechu oderwij łopatki ponad matę i wyjdź w górę, aktywując mięśnie brzucha. Na wdechu połóż potylicę łopatki. Na wydechu powoli wyjdź w górę. Cztery. Spokojny wdech. I powoli wychodzisz w górę, wydech. I trzy, wdech nosem. Wydech ustami. I dwa, wdech. Wydech. I jeden wdech. Zatrzymaj się teraz w górze. Zbliż do siebie lewe kolano, prawą nogę obniż do maty. Na wydechu zmień ustawienie nóg. Wydech. Wydech. Tułów jest nieruchomy, brzuch jest aktywny. Tylko dolne kąty łopatek wsparte są o matę. Na wydechu zamieniasz ustawienie nóg. Dziesięć. Zmiana. Dziewięć. Zmiana. Wydech, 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 wydech. Sześć. Zmiana. Pięć. Zmiana. Czujesz brzuch? Cztery. Zmiana. Trzy. Zmiana. Dwa. Zmiana. Jeden. Zmiana. Zbliż kolana, odłóż potylicę. Odstaw jedną, drugą stopę. Wyprostuj nogi. Wyprostuj ręce wzdłuż głowy. Rozluźnij brzuch. Pozwól, żeby brzuch uniósł się lekko do góry. Pozwól, żeby lędźwie również się naturalnie lekko uniosły. Sięgnij rękoma wzdłuż głowy. Spokojny wdech, spokojny wydech. Ciało maksymalnie wydłużone.
Z kolejnym wydechem opuść ramiona wzdłuż tułowia. Postaw stopy na matę i zbliż do siebie jedno, a następnie drugie kolano. Obejmij dłońmi. Pokołysz się z biodra na biodro. Z lewego na prawe, z prawego na lewe. Zatrzymaj się. Powróć stopami na matę. Połóż ręce wzdłuż tułowia, napnij pośladki i wyjdź biodrami w górę. Nie wychodź zbyt wysoko swoimi lędźwiami, one są w naturalnym ustawieniu, ale biodra są wyprostowane, pośladki napięte. Łopatki leżą na macie, miednica się nie skręca, utrzymujesz ją stabilnie, cały czas w tym samym ustawieniu. Na wydechu unieś jedynie prawe kolano ponad prawe biodro, na wdechu odstaw prawą stopę. Na wydechu unieś lewe kolano. Na wdechu odstaw. Wydech prawe. Wdech odstaw. Wydech lewe. Wdech odstaw. Osiem. Wdech. Siedem. Wdech. Sześć. I wdech. I pięć. I wdech. I cztery. I wdech. I trzy. I wdech. I dwa. I wdech. I jeden. I wdech, zatrzymaj biodra w górze, unieś je jeszcze wyżej. Wykonaj wdech i na wydechu kręg po kręgu zroluj kręgosłup na matę. Ok. Połóż się na boku, głową na wyprostowanej ręce. Odepchnij się górną dłonią od maty i przejdź do siadu na macie. Usiądź w siadzie skrzyżnym. Lewy i prawy pośladek siedzą na macie. Kręgosłup jest wyprostowany, wydłużony, barki rozluźnione. Na wydechu pochyl tylko głowę w prawą stronę. Na wdechu wróć do pionu. Wydech w lewą. Wróć na wdechu. Wydech prawa. Wdech. Wydech lewa. I wdech. Jeszcze kilka powtórzeń. Barki się nie unoszą. Swobodnie pochylasz ucho w kierunku barku. Wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Wdech, pochyl głowę w lewą stronę i pozwól jej swobodnie opaść.
Wyprostuj prawą rękę do boku ciała i powoli obniż ją do maty. Ustaw ją w tym położeniu, w którym poczujesz, że z prawej strony szyi delikatnie rozciągają się mięśnie. I utrzymaj to ustawienie ręki, to ustawienie głowy. Oddychaj regularnie, spokojny wdech nosem, spokojny wydech ustami. Pozwól, żeby szyja się nieco rozciągnęła. Powróć dłonią na kolano, głową do pionu, wydłuż, wyprostuj kręgosłup. Wykonaj wdech i pochyl prawe ucho do prawego barku. Teraz wyprostuj lewą rękę do boku ciała. Obniż ją lekko w dół. I ustaw ją tak, aby poczuć delikatne rozciąganie z lewej strony szyi. Zatrzymaj się i oddychaj. Wdech nosem, wydech ustami. To nie ma być mocne rozciąganie, tylko takie subtelne. Niezbyt intensywne, delikatne. Wdech, wydech. Cały czas oddychasz. Dłoń wraca na kolano i głowa wraca do pionu. Rozluźnij ramiona, barki. Opuść je swobodnie w dół. Wycofaj leciutko głowę, wydłużając swój kręgosłup. Na wdechu jedynie przenieś ręce ponad głowę. Na wydechu powoli opuść. Wdech nosem, góra. Wydech ustami dół. Trzy oddechy. Trzy, góra. Dół. Dwa, góra. I dół, jeszcze jeden wdech, góra. I wydech, dół. Kolejny trening za nami. Dziękuję Ci bardzo.